Oj! Marcin, okej? Poczekaj, pomoc mu. Stop! Poczekaj. Jest okej? Ale rower masz. No to masz już po jeździe. No to już masz po jeździe. Chyba że pojedziemy gdzieś koło kupić. Na szybko.
Na pewno musimy troszkę podprostować, bo...
Ręka jak? Coś połamane? No to dupa.
Podobnie jak kurde mat, nie? Ta, ta sama konfiguracja.
No, ale... Jak co?
Taki kumpel mat, tak samo się wyrąbał.
Dobra.
Nagrałeś?
Tak, masz nagrane, masz film, chłopie.
Pamiątka do
Masz pamiątkę końca życia.
Ale co teraz?
Musimy to troszkę...